Ale nie. Wiadomo. Nagrywam się ogólnie po ilu? Około 2 lat przerwy od tego, tak se gram po prostu. Mi się nudzi. Ser takie chole. Chciałam gdzieś wyjść, bo musi być ciszej. Tam ciągle coś gadają. Dobra, ogólnie kiedyś miałam ile? 3000 coś pucharków. No ale coś mi się odwaliło z kontem i ten. I no, teraz, no w sumie to 2 lata temu to ten. Kiedyś w ogóle jeszcze na innym kanale i teraz ogólnie nagrywam na innej apce, dlatego nie wiem, czy to się nagra w zupełności. Ale powiem wam jeden takie coś. Jak gram z Jessie, nie? To nie cierpię, jak, bo ja zazwyczaj w duo gram, nie? Jessie, no to ten, no to nie cierpię, jak jestem w teamie z jakimś Coltem, bo wiem, że już przegrywam, nie? Na pewno. To jest już założone, dlatego ten. Nie wiem, czy będzie dużo odcinków jakoś, ale tak na szybko nagrywam. Dobra, no to nie wiem. No nie wiem, <laughs> do gry chyba. Ale nie wiem, się... Nie wiem, czy nie będę za głośno. Czekaj, to ściszę. O ból. Chociaż nie Colt chociaż. Nie. <laughs> Nie, tu dużo krzaków jest, no. Dobra, zbieramy. Tak, spadaj, babo. Gdzie spadaj? Nie pytacie, tak warczę. Ten se jakiś w ogóle gówno rzuca. Dużo, dużo. Spadaj stąd. Jest, zbieram se. Coś tam było. Jest szelka. Chodź no, teraz cię zastrzelę. No. Nie, to jest ten El Primo. Fajny skin gościu, ale jest bez nazwy w ogóle. Lo, zabiłam omyky. Ali, chodź tu, zjem cię. Chodź tu, babo, Ali. Co nazwa? Jakiś chłopak czy dziewczyna Ali? Weź, nie wiem. Spadaj, spadaj. Jakiś kurwa mu zbrojarz. Ja tutaj... What the fuck? Zdechnął. Spadaj tu low.
One, two, three.
Oh, no, you didn't.
Nie, nie, nie.
Oh, no, you didn't.
Spadaj, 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 tak, tak, spadaj, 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 spadaj. Nie. Chodź tu. Jak się denerwuję pięknie. Dawaj, chodź. Dziadu, ty jeden, chodź tu, gdzie? Nie mogę. Nie mogę. Boże, to zdechamy. Ja sobie tu siedzę. Po jaki grzyb? Na to tutaj, o. Jest, jest, jest. Nie, znaczy, <laughs> nie, złą emotkę użyłem, no. Ale chociaż easy win. A w sumie nie był taki easy. O, w ogóle bitwę mam jakąś. Dobra, to.
We can do this!
We can do this. No. Ave Maria Santa Lucia, żeby Colta nie było, please. Leon jakiś na środku jest, nie chcę nim się. <laughs> Na środku mówię, tu se w teamie ze mną. Dobra. Bo to fajne się odbijają, tak. No dobra, będę seka. Aha, aha, okej. Widzę cię. Dobra, będę sobie siedzieć jak nigdy nic. Nikt mnie nie zauważy. Spadaj.
Broken beyond repair.
One, two, three. Co ja odwalam? What the fuck? Spadamy na drugą stronę mapy. Nie ma? No dzięki. Dziękujemy. Gdzie ty jesteś, panie? Co? Gdzieś jesteś? Powinieneś gdzieś być. Tu dzban wyszedł. Przypominam, Tina to dzban. Znaczy co? Leon sobie dobrze radzi. Nadal trzy teamy są. No od... Jak mnie to wkurza.
Say hello to my little friend.
Spadaj. Dałam taki dźwięk. Tam jest ty piara.
Technology.
Nie mogę uwierzyć. Serio?
Where will I put my friends?
Jest, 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 jest. I znowu co? Nuby? Nara, nie chcę.
Time to get constructive.
W sumie fajnie się grało z tobą, ale nie chcę się. Co ja mam w ogóle? No jeszcze jakieś gówno w karnecie zadymiarskim, no. Czymś tam. Jakimś gównie. Dobra, na tym odcinku dobijamy 1200 pucharków i kończymy. Czekajcie. Siądę jakoś inaczej. Tyle mam? Tyle. Mam 10 dopiero. W miarę dużo. Mam Brocka w ogóle już szybko. W miarę. 2 dni mi zajęło 1000 pucharków, ale wczoraj nie grałam. Ten, co tu? Najmniej pucharków na Brocku, oczywiście. Bliższej kolei rangi, co? Tak, chcemy Jessie mieć. Dobra, gramy. Gramy, oczywiście. Jeszcze jedna wygrana i będę mieć plus 200 punktów.
Where will I put my friend?
Co ty jesteś? Ty jesteś ten couch, coś tam. Kupsko, tak? Co? Tam jest Rosa jakaś widziałam, ale w sumie, co mnie ona obchodzi? W sumie, patrzcie, tutaj siedzieć, co? Tutaj siedzieć, no. Jest tu <laughs> siedzieć. Nie no, trzeba grać. Jak on się nazywa? Aneid. Co? Znaczy co? Co to było? What the fuck? Co tu się odwala? Ta Rosa, spadaj, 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 spadaj. Nie chcemy cię, nie potrzebujemy cię w naszym składzie. +1, ale super, no, ale mi się cieszę. Widzicie, najwidoczniej my nie mamy z tymi gównami szczęścia. Z tymi Ajandami czy czymś tam. Trzy gracze, halo. 10 od razu, no już easy.
Where will I put my friend?
Wali się na łeb. Znaczy, co? Coś ma skina, to z ID, ale nie chcę mi się tego robić. Bo ja nie potrafię. Pija Malina.
Where will I put my friend?
Siemano. Się ta emotka podoba. Ja dzisiaj oglądać kogoś i ten ktoś nie wiedzieć, <laughs> co te emotki robić. Troszkę? Co? Ups, mamy problem. Aha, okej. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Tak sobie idę krzaczkami, nagle jakaś Piper. A ona miała skina? Ona chyba miała skina w ogóle. No super. Najlepiej, nie? Jest jeden. Jest jakaś misja, jakaś... Nie wiem. Hokus pokus. Coś tam. Gówniajokus. Nie ma nic. A, bo to gówniane to. Ale niedługo megaboxa będę mieć. A to nie wiem. W ogóle mnie tepnęło do jakiegoś losowego klubu. I nie wiem, o co chodzi. Ale co mi to mówi? Dobra, robimy jeszcze tą misję, czy nie? Nie wiem, w sumie. Czy tam szybko spocząć. Niby mam strzeli, niby mam na zadymie, ale mam jeszcze na jakimś, nie wiem, co to jest, knockout. Czy coś tam. Nie no, na tej Jessie kończę. Czyli... No nie, nie będę wbijać tego 1000 czegoś tam. W sumie mogę sobie zobaczyć coś? Nie ma. Nic ciekawego. Więc pokażę wam. Zastanowię się. Ja kiedyś mi się Bibi tak podobała, a ja kiedyś miałam i miałam no i 20 rangę. <laughs> Nie mogłam nią grać, bo mi ciągle by przegrywało i bym... Znaczy fajnie się nią grało, ale no. Przypominam sobie. Czekajcie, kalkulacja.
Bo ten, fajnie mi się grało, ale jakbym przegrała awaryjnie, to ten, to by było kiepsko, bo bym miała dużo minus, nie? Ale nie wiem w ogóle, czy to się w ogóle ten, patrzcie, jak macie jakąś postać, nie? To się usuwa z tych pucharków na randze i na tym, czy tylko na tych na randze, czy tylko na tych. A myślałam, że tylko na randze, ale chyba na tym też. W ogóle nie wiem, nie znam się. No dobra, nie chce mi się już grać serio. Czekajcie, patrz. Jakiś w ogóle nieznane te. Z tym czymś grałam. Akceptuję. Z tym czymś mi się fajnie grało. Jesteś w sklepie? Patrzcie w ogóle, ile mam ofert na kupienie zadymiarzy jakiś. Jakieś 4 oferty. Ale ja nie mam gaming, bo jaki grzyb. Tylko tu mi się ten...
Mr. Bat says hi.
Tam się potopa bibi.
For the colony!
Ale ta to ten. Jakaś czarno-biała bi.
Slow and steady wins the race.
<laughs> Boże. Jest ten taki, jak to się nazywa? Takie coś na święta. Mi się kojarzy to z świętami.
This is so cool!
Oh my god, jakie fajne! Jakie fajne!
My mind is clear.
A, kiedyś też miałam, bo... Siema. Co tam? A drugi jest. <laughs> Dobra, to lepsze.
Let your spirit soar.
To jest nic do tego.
May you find peace.
To nie to jest fajna, taka plażowa. Daj tam ja ją. Bo jakiś skin do Meg za 12 godzin. Żuk Meg, aha, okej. Okay. L, A, atomica, co? Że co? Atomica? To on się w kiblu ugotował, czy co? Znaczy co? Dobra, wytnę to. Znaczy nie. Spadaj. Nie no, zwykły, beznadziejny, normalnie pije. Może jakiegoś kumpla ma innego. Nie no, taki sam. Primo. Kiedyś coś z tym robotem odwalałam, ale nie pamiętam co. Ja chyba go ciągle, nie wiem. Ja go próbowałam gdzieś przesunąć. Ja chciałam sprawdzić, czy ten będzie bić tego. I on nie bił chyba. Siema, mam dużo życia. Co mi zrobisz, typie? Czekaj, w tamtą się przesunę.
Aha. Nie ma. Uciekł. Siema! O nie.
No hay gloria.
Dobra, rozwalam te wszystkie ściany. A niech będzie. Pyk. Mamy problem. W ogóle jaki grzyb to jest? Jaki grzybowski grzybiański grzyb to jest? Siema. Nabiję sobie na ciebie ulta. Dawaj. Jeszcze tego jednego walnę. A, to są słodziacze.